Sigma Boy, czyli trendowa piosenka na TikToku. Ogólnie Sigma Boy został stworzony przez rosyjski kanał na YouTubie i opublikowany 3 października tego roku. Sam refren piosenki jest bardzo pamiętliwy i bujający w głowie, a brzmi Sigma Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. A następna treść piosenki jest w języku rosyjskim i śpiewa, że każda dziewczyna chciałaby mieć Sigma Boya. Oczywiście piosenka się wybiła, bo jest trzecią najpopularniejszą piosenką na tym kanale, a ma dopiero miesiąc i ludzie na TikToku to podłapali i nawet udało mi się znaleźć Jellyfrucika, który miał to w tle i pytał się, czy jest Sigmą. Do tego widziałem nowy przypięty komentarz na tym kanale, że będą koncerty i w tym będzie ta nutka, a seria jest pamiętliwa, choć trochę cringe'owa.
Uuu, nieśmieszny Sigma!
Wariacie, czyli nowa popularna postać na TikToku. Ogólnie wszystko wzięło się od konta o nazwie Ciekawe Ciekawostki 4, na którym zostały zamieszczane śmieszne filmiki. Content tego konta polega na tym, że mówi na początku wariacie, a potem podaje jakąś głupią bądź ciekawą ciekawostkę, jak na przykład co by się stało, gdybyśmy wrzucili fajerwerkę do kibla. O tym koncie aktualnie nagrywa bardzo dużo osób, jak nawet Prawo Marcina, który podaje jego ciekawostkę i mówi, abyśmy tego wariaty nie robili. Dla mnie najbardziej komiczne jest to, jeżeli obejrzycie na przykład z 5 jego TikToku i zawsze na początku jest to charakterystyczne, śmieszne słowo wariacie, które daje jeszcze lepszy klimat.
Wariacie, a czy wiedziałeś, że musisz mieć suba u nieśmiesznego?
Fluffy Hair, czyli chodzi o niedawny trend na TikToku. Ogólnie Fluffy Hair wzięło się od Doknesa nagrywającego Minecrafta. Ludzie podłapali nagle jego starą fryzurę, którą kiedyś posiadał na filmach. Dokładnie jest to wielki pędzel na jego głowie. Ludzie to na tyle podłapali, że najpierw zaczęli wrzucać memy z jego filmu, czy z samego niego, a następnie influencerzy podjęli się challenge'u Fluffy Hair. W skrócie challenge polega na tym, aby zrobić sobie również fryzurę do góry na takiego pędzla. Jest to dosyć zabawne, jak na niektórych to wygląda. Oczywiście sama fryzura Fluffy Hair jest najbardziej popularną fryzurą wśród chłopaków i Doknes miał ją dosyć podobną, jednak skierowaną ku górze, a nie do przodu.
Zmieniam fryzurę!
Czemu? Czyli chodzi o popularnego Fortnite'owego TikToka. Ogólnie to na przestrzeni ostatniego czasu wybił się TikTok, gdzie jakiś młody, ale to serio młody Fortnite'owiec mówi czemu, ale w taki sposób, że ludzie to podłapali i zaczęli pisać czemu, ale na końcu z U zamkniętym. W skrócie to jeden kolega mówi do drugiego, że już nie jest jego duo, a tamten odpowiada czemu i tamten na to, że nie gra z nim tyle i w sumie to wyrzucił go ze znajomych i się rozłączył. Jak to usłyszałem, to się zaśmiałem, jednak trochę szkoda mi było tego kidosa. Samemu jak kiedyś byłem młody, grałem bardzo dużo Fortnite'a, był to jeszcze pierwszy sezon i pamiętam, jak posiadanie swojego duo partnera było bardzo ważne.
Ale czemu tak?
Chipi chipi chapa chapa, czyli popularny mem z TikToka. Ogólnie jest to kotek, który kręci swoją głową w lewo i w prawo i widać, że ma dużo messe. Ludziom na TikToku na tyle się to spodobało, że piosenkę jak i sam kot zawładnęli na TikToku i ludzie go bardzo polubili. Również zaczęli nagrywać duety ze swoimi kotami, które też sobie tańczą. Sam kotek jest przesłodziakiem i nie dziwię się, że na TikToku to tak bardzo lubią, bo się spodobała ta piosenka, bo jest bardzo schematyczna i wpadająca w ucho. Mi sam trend się podoba, jednak jedynie nie byłem przygotowany na zobaczenie takiej przeróbki z Putinem i który mówi chipi chipi, czapa czapa, dubi dubi do bada.
Wolę i tak psy.
Geda, Gedi, Geda, Gedo, czyli popularny mem z TikToka o tańczącym nuggecie. Ogólnie ten bezsensowny i głupi mem polega na tym, że mamy włączoną piosenkę właśnie tego czegoś, do niej buja się ten nugget, który za sobą ma wielką grafikę czerwonej pustyni, na której możemy zobaczyć świetny krajobraz. Ludzie również zaczęli robić inne postacie tańczące przy właśnie tym nuggecie i przykładowo był to papier toaletowy, hamburger czy mleko, jednak jest ich o wiele, wiele więcej. Mem ten głównie przyjął się za granicą i w Polsce nie jest aż tak popularny, jednak na TikToku każdemu z was powinien chociaż raz wyskoczyć. Według mnie ten mem jest spoko, jednak nie rozumiem, co w nim jest takiego super.
Geda, gedo, gedo, co?
I'm just girl, czyli chodzi o nowy trend na TikToku. Ogólnie polega on na tym, że mamy tam małego chomiczka, który zazwyczaj posiada na głowie różową wstążkę i w tle leci smutna muzyka grana na skrzypcach. Trend się wybił na ogromną skalę i dosłownie miałem tym zasypanego TikToka i największą popularność ten trend, jak możemy się domyślać, zrobił się wśród dziewczyn. Odnośnik tego chomiczka jest dosłownie do wszystkiego i może nam to przypominać Pick Me Girl, która czegoś nie potrafi i nie wie, jak poprosić lub przeprosić nas. Według mnie jest to słodki trend i nie dziwię się, że ten chomiczek podbił serca ludzi, jednak nigdy nie wysłałem takiego TikToka komuś innemu.
Ja wolę I'm just boy.
Geda Gedi Gedao Kid, czyli osoba, która kocha tak bardzo ten mem, że aż zbyt bardzo. Ogólnie jest to kid, który śpiewa cały czas tą piosenkę, która leci w tle tego mema i ogląda różne parodie związane z tym memem. Sam mem przyjął się do takiego stopnia, że ludzie zaczęli przerabiać tego nuggetsa na każdą możliwą postać, jaka wam przyjdzie do głowy, związaną głównie z jedzeniem. Takiemu kidowi jednak to nie przeszkadza i kocha oglądać różne wersje tego mema, choć słyszał już tą piosenkę z 200 razy w swoich uszach, ale dalej ją uwielbia. Taki kid musi być młodą osobą, ponieważ nikt normalny w wieku 20 lat nie byłby w stanie przyjąć tego mema na poważnie i tyle razy go oglądać.
To mowa o mnie.
Memy o mocny gaz, czyli chodzi o memy związane z wodą od Żywca Zdrój. Ogólnie to jak każdy wie, to dwa słowa, a dokładniej mocny gaz, przejęły teraz dosyć mocno internet ze względu na IShowSpeeda i jego zachowania na streamie oraz to, jak słyszał te dwa słowa. Przez całą tą akcję ludzie, jak to zawsze na TikToku, zaczęli to memować i wypuszczać przykładowo filmy, jakby to była prawdziwa reklama od Żywca Zdrój, która reklamuje swoją wodę za pomocą streama IShowSpeeda, przez co niektóre osoby się nawet nabrały. Oczywiście nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, że byłoby to nielegalne, ponieważ jest to użycie kogoś wizerunku w celu zarobkowym, ale same przeróbki są dosyć zabawne.
Ja bym od razu kupił tą wodę.
Podróbki i kakaszki, czyli chodzi o tego mema związanego z musiem Kubusia. Ogólnie, jak dobrze wiecie, sam mem jest absurdalnie głupi i polega na ściskaniu musa, aby wydobyła się z niego zawartość, jednak ludzie zaczęli robić jego podróbki. Sam mem miał polegać jedynie na musie od Kubusia, jednak ludzie na tyle podłapali ten trend, że zaczęli nagrywać o innych musach. Przykładowo znalazłem takie nagranie z musem świnki Peppy, z której wydobywa się mus z nosa oraz buzi, albo mamy inne popularne postacie, jak na przykład Psi Patrol, czy jakieś dziewczynki, z których opakowanie ucieka im mus z buzi. Dla mnie jest to totalnie bez sensu i nie wiem, co ludzie mają podczas nagrywania takich filmów, pomijając już to, że marnują jedzenie.
Mam nadzieję, że chociaż są te musy przeterminowane.
Sigma Boy Kid, czyli Kid, który jest fanem piosenki na TikToku Sigma Boy. Ogólnie ostatnio zauważyłem częściej tą piosenkę w swoich TikTokach i nie wiem, czy jest to dobra informacja. O samym Sigma Boy Kidzie pisaliście mi pod innym filmem, abym nagrał, a więc Postanowiłem również poruszyć temat takiego kidosa. Z tego, co mówiłem w innym filmie, to te dwie dziewczynki odpowiedzialne za tą piosenkę miały swój mini pierwszy koncert i odbił się on głośniejszym echem w Rosji. Taki Sigma Boy Kid, oczywiście kiedy idzie posłuchać jakiejś muzyki, to puszczał w pętli Sigma Sigma Boy. Oczywiście taki kidos musi być Sigmą, bo jest to wymóg do utożsamiania się z tą piosenką Sigma Sigma Boy.
Ja jestem nieśmieszny kim.
Memy o czemu? Czyli chodzi o memy związane z nowym młodzieżowym słowem czemu. Ogólnie czemu wzięło się z TikToka, gdzie kidosy grały w Fortnite'a i ludzie podłapali słowo czemu, bo jeden z nich powiedział je dosyć specyficznie i przerobili, że czemu pisze się przez ukreskowane. Jednak dużo osób potem zaczęło memować z tej sytuacji i robić własne wersje TikToku z różnymi editami, czy to sigmowymi, czy to jakimiś smutnymi. Poza tym nawet widziałem, że jedna dziewczyna to podłapała, leżąc u swojego chłopaka i że czemu nie może z nim pogadać, tylko gra w Fortnite'a. Według mnie słowo czemu jest dosyć fajne, jednak uważam, że używanie tego słowa w normalnym kontekście rozmów jest trochę cringe'owe.
Czemu?
Koncert Sigma Boy, czyli chodzi o popularną piosenkę na TikToku. Ogólnie to 2 tygodnie temu mówiłem o tej piosence w moim innym filmie i poinformowałem o tym, że będą koncerty, na których te dwie dziewczynki będą śpiewać piosenkę Sigma Boy. Za to 3 dni temu wyświetlił mi się TikTok, na którym właśnie widziałem, jak te dwie dziewczynki mega bawiły się na scenie, śpiewając tą piosenkę. Samo miejsce nie było do końca koncertem, jakie nam się kojarzył na pierwszą myśl, bo było to grane w teatrze, gdzie była masa dzieci na siedzeniach, a nawet podczas tego wydarzenia weszła duża ilość tancerek. Według mnie fajnie, że takie eventy są organizowane w Rosji. Kojarzy mi się to z polskim Skibidi Toilet od Przemka Best Games, bo również jest brainrotowe.
Szkoda, że mieszkam w Polsce.
Kakaszka Kid, czyli chodzi o dziecko, które okropnie kocha mema związanego z kakaszką. Ogólnie taki dzieciak wchodzi na TikToka, aby przeglądać filmy związane z kakaszką. I jest to osoba młoda, która bardzo śmieje się z tego, co dzieje się na filmiku, a jest to dosyć creepy. Również chcą być jak jego idole na TikToku, którzy marnują jedzenie i robią syf w swoim pokoju i prosi mamę, aby ta dla niego kupiła właśnie jakiś mózg kubusia, a mama, myśląc, że syn czy córka chce go spożyć, kupuje mu go. Potem taki dzieciak nagrywa to, jak niszczy ten mózg i śmieje się, a potem to może wysłać do swoich znajomych, którzy raczej nie zareagują na to pozytywnie, chyba że będą jak oni kakaszka kidami.
Czego ja dożyłem?
Ludzik z Delmy, czyli chodzi o popularnego ludzika w ostatnim czasie na TikToku. Ogólnie ludzik z Delmy jest z bardzo starej reklamy, którą lekko pamiętam z mojego dzieciństwa, jednak przez czasy sztucznej inteligencji ludzie przerobili tą reklamę, a dokładnie jego głos. Reklama polegała na takiej chodzącej margarynie, która podchodziła do pudełka. Teraz ludzie jednak postanowili zmienić głos tej postaci i brzmi tak, czemu się patrzymy na tą Delmę i czy nigdy nie widzieliśmy ludzika z Delmy i żebyśmy sprawdzić jak u naszej mamy, ale w sposób obraźliwy. Sama przeróbka według mnie jest śmieszna i jest popularna od około miesiąca na TikToku przez różne wersje.
Ja nawet w Fortnite Delmy widziałem.
Memy o ludziku z Delmy, czyli chodzi o popularny mem z TikToka. Ogólnie w ostatnim czasie wybił się ten ludzik z Delmy i ludzie zaczęli robić z niego przeróbkę, jednak nie jedną, bo jest ich o wiele, wiele więcej. Przykładowo ludzie zaczęli z niego robić postać w Fortnite, Brawl Starsie, jak i w innych grach, a nawet zrobiono z niego Stanowskiego, bo założono mu tą niebieską kurtkę i zmieniono jego minę. Nawet znalazłem TikToka, na którym ziomek postanowił narysować tą postać, a następnie wydrukował Stanowskiego Delmę i przykleił w sklepie obok serków z Delmą, co według mnie jest dosyć zabawne. Sama postać dziwi się, że wybija się tak po prostu, ale jest mega spoko.
Ja nawet widziałem obraz Delmą.
Memy o Gada, Gedi, Geda, Gedo, czyli chodzi o tego nuggetsa z TikToka. Ogólnie, jak dobrze wiecie, wybił się on w ostatnim czasie w internecie, a przez to zaczęła się pojawiać masa memów związanych właśnie z tą postacią. Przykładowo ludzie podmienili jego postać na herbatę z zielono-ciemnym kapeluszem i również się on buja. Do tego znalazłem przeróbki, gdzie kot ma na sobie malinę i też się buja, jak nasz Nuggets oraz inne różne postacie, jakie możecie sobie wyobrazić. Mnie to zastanawia, czy kiedyś jakiś człowiek postanowi połączyć wszystkie te memy ze sobą i przykładowo będziemy mieli w lesie Smurfkata tańczącego Nuggetsa, który będzie mógł usypiać innych, jak Catnap.
Kocham tego Geda Gedi.
Koniec azbestu, czyli chodzi o mem związany z azbestem. Ogólnie to na przestrzeni ostatniego miesiąca azbest stał się bardzo popularny i masa ludzi zaczęła używać właśnie tego słowa. Jednak aktualnie od ponad tygodnia nie wyświetlił mi się żaden TikTok związany z azbestem, czy nawet sam szukając teraz TikToku nie znalazłem żadnego nowego, który stał się popularny. Ja sam o azbeście nagrywałem dosyć późno i było to ponad 2 tygodnie temu, jednak od tego czasu dużo się zmieniło i raczej teraz jest częściej używany zwrot czemu od azbestu, kiedy wcześniej było na odwrót. Wszystko wydaje mi się, że jest przez to, że czemu jest zwykłym słowem, który używamy na co dzień, a azbest miał swoje 5 minut, jak śpiulkolot w 2021 roku.
Czemu koniec azbestu?
Kakaszka, czyli mem z TikToka. Ogólnie filmy związane z tym memem polegają na tym, że mamy mus Kubusia o jakimkolwiek smaku, a w tle leci piosenka Ty moja kakaszka, a ja twoja kakaszka, a potem jest dźwięk bekania. Przez cały film właśnie widzimy ten mus, aż do momentu, kiedy jest to bekanie, ponieważ podczas niego osoba ściska palcami środek musu, który wcześniej został lekko przycięty i zaczyna wydobywać się z niego mus. Dla mnie jest to po pierwsze obrzydliwe, bo wygląda to jak rzecz, którą zostawiamy w ubikacji, a po drugie nie wiem, co miała pierwsza osoba w głowie, która to nagrała, ale stało się to dosyć dużym trendem i wiele filmów ma miliony wyświetleń na czymś takim.
Ty moja kakoszko.
Azbest, czyli nowy trend na TikToku. Ogólnie cały mem polega na wsadzaniu wypowiedzi z azbestem pod różne bajki czy filmy. Wypowiedź takiej osoby zaczyna się, że dana osoba wylała na kogoś azbest i że wygląda ona na dewelopera. Później jest lekko dalsza rozmowa, która różni się od TikToka, ale cały mem dosłownie tylko na tym polega. Ludzie podłapali to słowo azbest i bardzo im się spodobało, a jest to zwykły minerał. Mnie to trochę przypomina odświeżony mem, stoję aluminium, tego nie pomalujesz, ale w wersji bardziej na te czasy. Mi się sam mem podoba, jednak nie do końca rozumiem, czemu to stało się takim viralem i znów to jest ten moment, kiedy czuję się, jakbym był jakimś boomerem.
Kocham azbest.